Wpadka w Operze Leśnej. Kazik wszedł na scenę, a tu coś takiego. Rozpętała się burza w sieci. Trzeci dzień Top of the Top Sopot Festival obfitował w wiele emocji. Najwięcej zaskoczenia wzbudziło jednak to, co wydarzyło się w czasie występu Kazika Staszewskiego. Nie dość, że wykon Kazika podzielił widzów, to jeszcze na dodatek w jego trakcie doszło do spektakularnej wpadki. Co się działo? Top of the Top Sopot Festival, Kazik Staszewski wystąpił na festiwalu. Kazik Staszewski z zespołu Kult to jeden z tych muzyków, których można kochać, bądź nienawidzić. Znany wokalista dość niespodziewanie pojawił się na scenie w Sopocie w trakcie Top of the Top Sopot Festival. Podczas wydarzenia wykonał kultowe przeboje takie jak Polska oraz Gdy nie ma dzieci. W trakcie emocjonujących wykonów piosenek wiele osób z publiczności wstało z miejsc i włączyło się do wspólnego śpiewania. Warto zauważyć, że w Operze Leśnej atmosfera była wręcz elektryzująca. Zespół Kult zaprezentował bowiem również na scenie paradę wspomnień i Celinę. Utwory te zostały pominięte w telewizyjnej transmisji, a szkoda, bo wzbudziły mnóstwo emocji. Stacja wolała wyemitować jednak wówczas na antenie reklamy. Top of the Top Sopot Festival, wpadka podczas występu Kazika Staszewskiego. Występ Kazika Staszewskiego z pewnością zapisze się na kartach historii z bardzo niechlubnego powodu. To właśnie w czasie, gdy muzyk wykonywał na scenie piosenkę Hej, czy nie wiecie, doszło do wpadki organizatorów. Niestety, widzom nie dane było usłyszeć wykonania piosenki, ponieważ mikrofon muzyka najprawdopodobniej został wyłączony. Nie można się więc dziwić, że ta swoista awaria mikrofonu wywołała niemałą konsternację wśród widzów. Dopiero w dalszej części piosenki sprzęt zadziałał poprawnie, pozwalając artyście w pełni zaprezentować swój wokal. Należy zauważyć, że wokalista zachował się niezwykle profesjonalnie, bo nie przerwał jednak swojego występu i płynnie przeszedł do innych, legendarnych przebojów zespołu Kult. Na szczęście wtedy mikrofon zadziałał już idealnie.
Top of the Top Sopot Festival, występ Kazika Staszewskiego podzielił internautów. Należy odnotować, że większość komentujących bardzo pozytywnie oceniła występ Kazika Staszewskiego i to, jak zaprezentował się na scenie w Sopocie. Fani szczególnie doceniają fakt, że organizatorom udało się ściągnąć na wydarzenie muzyka, który rzadko kiedy decyduje się brać udział w tego typu festiwalach telewizyjnych. Fani chwalą również wokalistę za to, że ten śpiewał na scenie i to nawet pomimo faktu, że jego mikrofon został wyłączony. Nie wiem, jak wam się udało ściągnąć Kult na festiwal, ale to był super koncert, słowa mają moc. Mega, mega. Kult forever. Kazik jak zawsze w punkt. Brawo Kult. Niestety, nie wszyscy fani docenili warsztat muzyczny Kazika Staszewskiego. Pojawiło się też kilka negatywnych komentarzy, chociaż było ich zdecydowanie mniej niż tych pozytywnych. Z całym szacunkiem, ale chyba powoli trzeba kończyć śpiewy publiczne. On nie miał tchu do śpiewania. A wam jak się podobało?